A, no hej. <laughs> Więc update w moim życiu. Jestem teraz w etapie szukania praktyk, aczkolwiek tak naprawdę to już dostałam praktyki. Miałam wczoraj rozmowę właśnie z szefową takiej firmy, no i dostałam te praktyki. Teraz jeszcze tylko ostatnie rzeczy dyskutujemy, więc jeszcze nie chcę powiedzieć, że no już w 100% to mam, bo jakby to mam, ale jeszcze nie podpisałam dokumentów, bo chcę, abyśmy najpierw dokończyli rozmowy na temat tych innych tematów, które nam jeszcze zostały. I chcę być z Wami po prostu w pełni transparentna. Wczoraj był mocny dzień. Tak się już wymęczyłam, po prostu głowa mi przestała działać w połowie dnia, <laughs> dosłownie. W momencie, kiedy człowiek się przeprowadza do innego kraju, a zwłaszcza tak daleko, tak jak ja się przeprowadziłam do Miami na Florydę, większość z nas ma takie same wyzwania, wiecie, szkoła, nie wiem, zrobienie prawa jazdy, kupienie auta, przeprowadzka, wynajem mieszkania, znalezienie pracy, znalezienie praktyk, ale jednak cena tego, kiedy człowiek tak wyjedzie właśnie tak daleko, jest to, że każde z tych wyzwań po prostu jest 10 razy powiększone. <laughs> Kupienie auta nie jest tak proste, wynajęcie mieszkania albo przeprowadzka nie jest tak proste, znalezienie praktyk w momencie, kiedy jest się na wizie studenckiej. Uff, panie, wiem, że dużo z Was, którzy mnie obserwujecie na Instagramie, też chyba mieszkacie za granicą, więc pewnie wiecie, ale w momencie, kiedy jest się obcokrajowcem w czyimś kraju, no to oczywiste jest to, że raczej większość krajów priorytetyzuje swoich obywateli, więc dla ludzi z zagranicy no jest po prostu więcej papierkowej roboty, więcej zasad, więcej wszystkiego. I tak to już po prostu jest, jak człowiek chce zostać, no to trzeba się zawziąć, ciężko pracować, być kreatywnym, co to na pewno i próbować. Więc jeśli macie jakichś znajomych, którzy mieszkają za granicą, a zwłaszcza w Stanach, no bo głównie do tego się odwołuję, bo to jest to, co ja wiem, to pewnie już słyszeliście, jak ciężko jest znaleźć praktyki albo pracę. Tutaj w Stanach mam masę znajomych, którzy kończyli studia i powracali do swoich krajów, bo po prostu im się nie udało. Oczywiście trzymamy kciuki, żeby u mnie tak nie było i robię wszystko, aby coś takiego się nie wydarzyło. Już, wiecie, mam jedne praktyki, które już robię, drugie praktyki teraz zacznę. Mam jeszcze propozycję pracowania na kontrakt dla innej kobiety, która jest w ogóle świetna, mega ambitna dziewczyna, kobieta, więc to, co teraz mówię, to po prostu jestem mega dumna w tym momencie, że w ogóle mogę coś takiego powiedzieć, bo to ile pracy w to weszło. Uff. Ale na przykład ceną właśnie tych praktyk jest to, że nie mogę polecieć teraz do Polski na ślub mojego znajomego, na który bardzo chciałam pojechać. Ale muszę zostać, ponieważ zaczynam te praktyki. Polecę do Polski, ale po prostu później i na troszeczkę krócej. W ogóle tydzień temu wstawiłam Q&A, na którym odpowiadałam na wszystkie Wasze pytania, więc jeśli chcecie po tym filmiku go obejrzeć, to wrzucę Wam go w momencie, kiedy będzie zakończenie mojego filmiku, kiedy będzie outro, to tam Wam się on pojawi, więc nie musicie o tym pamiętać, bo pojawi Wam się ten filmik. Ale tam właśnie też wspominam, jakie są moje plany na wakacje i co będę robiła, kiedy będę w Polsce. I tak to właśnie jest za granicą. Jest mega dużo plusów, ale jednak, tak jak mówię, dużo tych wyzwań, które gdybym była w Polsce, byłyby takie, to tutaj one są kompletnie powiększone. Ajajaj.
Ale warto? Warto. Bardzo warto, więc no, mówię, taki realistyczny vlog, chcę się z Wami więcej podzielić po prostu o tym, co się tutaj dzieje. Zdzwaniam się teraz z moimi przyjaciółkami z Polski. Bardzo rzadko nam się udaje dzwonić, bo każda jest w innym kraju, tak naprawdę, dosłownie, każda jest w innym kraju. Ale cieszę się, że będę mogła Wam je pokazać, bo to jest jak takie trochę pokazanie nowych awatarów z mojego życia dla Was. Od kogo zaczynam? Karolina, od Ciebie zacznę. Gdzie mieszkasz? Co robisz? <laughs>
Dobra, one more time. Mieszkam w Holandii w Maastricht, studiuję na Maastricht University International Business. Mam specjalizację w rachunkowości.
Kurde, ja się czuję, jakby to był jakiś interview, słuchajcie. Ja bym Ciebie zatrudniła.
Ale tak
Masz moją robotę. Jaki jest Twój ulubiony drink?
Pornstar Martini.
Kim chcesz być w przyszłości, przynajmniej na teraz?
Bardzo chciałam pracować w audycie, ogólnie w rachunkowości, ale zrobiłam staż, robię staż i jakoś mi się odechciało, docelowo swój własny biznes.
Ewcia, teraz Ty. Gdzie jesteś? Gdzie mieszkasz?
Gotowa? Nie wiem, jaki jest mój ulubiony drink.
<laughs> Nie wiem, jaki jest twój ulubiony drink.
Wiktoria, idź pierwsza.
Wiki, twój ulubiony drink. Gdzie jesteś? Gdzie mieszkasz?
Mój ulubiony drink.
Co studiujesz? <laughs>
<laughs> Mój ulubiony drink to jest oczywiście również Pornstar Martini.
No weź.
Always.
Ej, ale wiecie, że ja nie wiedziałam, bo mój też jest Pornstar Martini.
Bo mi się też Pornstar Martini podoba.
To przecież ja wam mówiłam non stop, no. To jest po prostu.
Dobra, to ja bym właśnie chyba powiedziała, że Pornstar Martini i espresso martini. Chyba to takie moje. Nie piłyście nigdy espresso martini?
Piłyśmy.
Nie lubię.
Espresso martini nigdy nie miałam.
Jam, pyszne, pyszne.
To znaczy, no bardzo mi się podoba na ten moment Bailey.
O, Baileys, no przecież, czekaj, myśmy na Majorce piły, nie?
Na Majorce mieliśmy.
Matko, Baileys też mega dobre. Dobra, to nie miała być rozmowa na temat. <laughs> Ja chcę, żeby ludzie tutaj mogli was poznać.
Ale będzie ściema.
Wiki, gdzie jesteś?
No, ja jestem w Polsce, w Katowicach i studiuję stomatologię i chcę być stomatologiem.
Pięknie.
Dentystą.
I ty, Ewcia?
Ja nazywam się Ewelina.
<laughs>
<laughs> Mieszkam w Helsinkach, w Finlandii. Studiuję w Aalto University. Tylko design. Nie jakiś tam UI, UX, nie jakiś tam product design, po prostu design. Wszystko design. No. Mój ulubiony drink to Baileys.
Wiecie co, takie pytania powinny być na interviews, nie? Jaki jest twój ulubiony drink?
Z jakim drinkiem się identyfikujesz?
Baileys. No i co? I kim bym chciała być w przyszłości? Designerem.
I nam się to uda.
Tak.
No, wszyscy powoli do przodu.
Będziemy bogate.
No i widzicie, poznałyśmy się w liceum. Ile lat my się już znamy? Wszystkie.
5, bo 3 mojego licencjatu, ja sobie tak liczę, 2 liceum, to jest 5 i ja was dwie znałam jeszcze trochę rok wcześniej.
No, czyli 6.
5 lat na pewno. No, 5-6 lat około.
Widzicie, da się long distance friendships mieć? Da się.
Nie, Karolina, ja cię już znam ile? 7 lat.
A, sorry, my z Ewcią znamy się jeszcze dłużej.
Chcecie powiedzieć papa do vloga?
Pozdrawiamy!
<laughs> Jakie kochane.
Jeden plus mieszkania w Miami jest taki, że najprawdopodobniej gdzie nie będziesz mieszkać, to będziesz mieć dostęp do jakiegoś basenu. <laughs> Po rozmowie z dziewczynami zrobiłam sobie kawkę, porobiłam kilka rzeczy związanych z pracą, wiecie, maile, nie maile, SMS-y, jakieś dzwonienie, rzeczy związane z tym stażem czy tam praktykami, nie wiem, jaka jest różnica. Więc teraz sobie leżę, wygrzeję się, popływam trochę, poruszam się i wrócę do pokoju, przygotuję się na Taco Tuesday z dziewczynami. Już nie mogę się doczekać się z nimi zobaczyć, bo wszystkie albo w szkołach, albo w pracy. Tak to jest, dorosłe życie, słuchajcie. <laughs> Ciężko jest się spotkać. Już jestem prawie gotowa, już zostało mi się tylko ubrać, ale wiecie, tak jeszcze sobie myślę o tym, jak czasami po prostu czuję się taka przytłoczona tym, że wiecie, wszystko, co ja tutaj robię, tak jak teraz związane z pracą czy z praktykami, to jest dla mnie kompletna nowość, tak jak dla większości z nas, dla wszystkich tutaj, którzy są mniej więcej w moim wieku. Tylko różnica jest taka, przez to, że jestem tutaj w Miami, że moi rodzice nigdy czegoś takiego nie robili, oni nigdy nie próbowali znaleźć pracy za granicą, oni nie mówią po angielsku, więc po prostu nie mogę się ich poradzić o te rzeczy. I od razu mówię, jeśli to brzmi, jakbym się żaliła, to brońcie Panie Boże, nie żalę się w ogóle. Ja sobie poradzę, sobie świetnie radzę tak naprawdę, ale czy jest to najprostsza rzecz na świecie? Na pewno nie. Przeprowadzka taka wiąże się z wieloma wyzwaniami, no i tak to już jest. Czy warto? Mówię jeszcze raz, zdecydowanie warto. Wychodzenie poza strefę komfortu to jest w ogóle najlepsza rzecz, jaką możemy dla siebie zrobić, żeby się rozwijać, więc super, aczkolwiek challenging. Dobra, wybieramy outfit. W ogóle jak coś, szlafrok jest z Etam. Wrzucę Wam link w opisie, bo ja jestem zakochana. Dobra, więc taki jest outfit. Tak jak widzicie, taki dosyć na luzie, bo to jest taka, wiecie, przyuliczna knajpa, zwykłe Taco Tuesday. <laughs> Naszyjnik mam z Lilą. Uwielbiam ten sklep, to jest chyba mój ulubiony sklep z biżuterią. Pierścionek mam, dostałam go od mojej mamy, to jest pierścionek mojej babci, która dostała go od swojego męża, mojego dziadka, którego niestety nigdy nie mogłam poznać, dlatego dużo dla mnie on znaczy. I tak, jestem gotowa, lecimy do auta.
Patrzcie, zaszłam do chłopaków w międzyczasie, w drodze do auta i patrzcie, co Tomas mi dał z okazji 1000 subskrypcji. <laughs> Czekaj, oh, I'll show it to the guys. Guys, do you want to see what I got from Thomas?
Not really.
<laughs> Not really? Shut up!
I'm joking.
I'ma be honest.
Aw, that's cute.
That's thoughtful.
That's really nice.
Yay! That's my first one.
How come I don't have one?
Wiecie co, jest teraz 30 stopni na dworze, godzina 20. To właśnie uwielbiam w Miami. A w ogóle co więcej, słuchajcie, w dzisiejszym vlogu, właśnie sobie zdałam sprawę, o matko, jakie ładne słońce. A w dzisiejszym vlogu praktycznie byliście w stanie zobaczyć wszystkich moich najbliższych znajomych. Brakuje tylko dwóch chłopaków, a jednego zaraz zobaczycie właśnie w restauracji, bo to jest jego restauracja. Znaczy nie jego restauracja, tylko pracuje właśnie w tej restauracji Gabe, a więc go też zobaczycie. Są moje dziewczyny, jeszcze mnie nie widzą. Cześć! Come on!
Cześć!
<laughs> Wow, you guys know her already.
Then I saw you coming at me.
Vlog!
I don't wanna fight no more. Origami on the floor, breaking stuff that's so sentimental.
Slow-mo all the way down. Oh yeah, baby.
Dojechałam już do siebie, wiem, że światło jest jakie jest. A wiecie co, ja w Miami miałam takie ups and downs. Ja przez te moje 2 lata tutaj po prostu kochałam to miejsce, nienawidziłam tego miejsca. Później miałam takie, że w sumie nie jest tak źle, a później, że w sumie nie jest tak idealnie, że w sumie to, a w sumie tamto. Ale też tak na przykład po dzisiejszym dniu, wiecie, poszliśmy na ten Taco Tuesday i ogólnie roommate, współlokatorzy Tomasa, no i też razem bardzo bliscy moi znajomi, dojechali tam do nas, więc w ogóle byliśmy tam wszyscy razem. No i było tak przyjemnie, tak fajnie, tak lubię tych ludzi. I tak sobie myślę, naprawdę fajnie tu jest. Naprawdę fajnie tu mam. Super ludzi przez te 2 lata poznałam i no jestem mega wdzięczna za to i jest super. Więc no, tak, jeśli Ci się podobało, to zdecydowanie zasubskrybuj mój kanał, żebyśmy mogli się widzieć co tydzień w sobotę o 9 rano. Jeśli chcesz mnie widzieć jeszcze częściej, to zapraszam na mojego Instagrama, gdzie jesteście w stanie zobaczyć bardziej moje życie takie na co dzień. Tutaj wrzucę QR code, więc możecie tylko włączyć aparat w swoim telefonie, nakierować na QR code i od razu Was to zabierze na mojego Instagrama. I tak, albo do zobaczenia za tydzień, albo w którymkolwiek z moich filmików. Kocham Was bardzo, buziaczki i pa pa.
I didn't know the love was war. Then I saw you coming at me. Oh, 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 oh.